I wreszcie sprawa polskiej diaspory, o polityce, wobec której chciałbym powiedzieć kilka słów nie tylko jako polityk w imieniu SDPL, ale także jako przewodniczący Sejmowej Komisji Łączności z Polakami za Granicą. Na bardzo pozytywną ocenę zasługuje opracowanie raportu o sytuacji Polonii i Polaków za granicą. Rzeczywiście polecam go wszystkim, którzy chcą się czegoś na ten temat dowiedzieć. Już jednak z tego raportu wynika, jak ogromne są potrzeby i oczekiwania Polaków za granicą na różnorodne formy wsparcia ze strony macierzy. To jasne, że nie mamy dość pieniędzy, aby wszystkie te oczekiwania zaspokoić. Stwierdzam jednak z całą odpowiedzialnością, że te środki, które co roku na ten cel przeznaczamy, to jest około 180 milionów złotych, przy czym kwota ta realnie maleje z roku na rok, to jest mniej jak to jest około pół promila budżetu, to za takie środki żadnej sensownej polityki wobec diaspory prowadzić się nie da. Albo więc, panie ministrze, panie minister, panie ministrze, albo więc są państwo w stanie przekonać premiera do zwiększenia tej kwoty w kolejnym budżecie, albo też trzeba zrezygnować z umieszczania polityki wobec polskiej diaspory wśród priorytetów polskiej polityki zagranicznej, bo nie ma co oszukiwać siebie i naszych rodaków za granicą. Komisja, której przewodniczę, opowiada się oczywiście za tym pierwszym rozwiązaniem i do niego szczerze zachęcam. I na koniec Białoruś. Popierając politykę polskiego rządu wobec Białorusi, choć była też i krytykowana przecież, przestrzegaliśmy, że to będzie długi i skomplikowany marsz. I widzimy zresztą, jak to się dzisiaj dzieje. I nie powinniśmy wobec tego rezygnować z działań pozadyplomatycznych. Chodzi o zwiększenie finansowania telewizji Bielsat, Radia Racja, o znaczne rozszerzenie programu stypendiów i staży w polskich urzędach dla młodych Białorusinów. Niestety wygląda na to, że w tej dziedzinie nic się nie dzieje, a przynajmniej żadnej informacji nie usłyszeliśmy. To poważny błąd i apeluję o zmianę tego nastawienia, jeżeli nie chcemy wracać do tych samych spraw za pół roku czy za rok, kiedy okaże się, że negocjacje z Łukaszenką nie idą tak dobrze, jak byśmy sobie tego życzyli. I jeszcze jedno pytanie, co z małym ruchem granicznym? Co z tym traktatem, który powinien być ratyfikowany tutaj w Sejmie? Jak do tej pory w Sejmie go jeszcze nie ma. To my powinniśmy być tą siłą, która będzie przyspieszać te sprawy. My nie powinniśmy dawać Białorusi, rządowi białoruskiemu alibi dla opóźniania rozwiązania tej kwestii.
Dziękuję, panie pośle.
Panie ministrze, Wysoka Izbo, Polityka zagraniczna powinna być przedmiotem daleko posuniętego konsensusu pomiędzy rządem a opozycją. W polityce zagranicznej rządu Donalda Tuska SDPL odnajduje wiele wspólnych poglądów i pozytywnych elementów. Dostrzegamy także błędy i niedociągnięcia. Mówimy o jednych i o drugich. Przedstawiamy także własne propozycje, bo jesteśmy przekonani, że niezależnie od dzielących nas różnic w innych sprawach, chcemy tego samego, aby Polska była krajem pod każdym względem bezpiecznym i aby głos Polski liczył się w świecie.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie, panie pośle. W imieniu